Dziesięć,
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Uwaga, będzie dwójka.
Teraz będzie chyba pięć lat. Postanowiłyśmy z koleżanką Iwoną, że będziemy, że fajnie byłoby zrobić program, który troszkę będzie pokazywał, że tu się dzieje wiele, prawda, rzeczy kulturalnych. We współpracy z Urzędem Miasta powstaje program Wrocław Się.
Goście, którzy są autorami określonych zjawisk kulturalnych, muszą przyjść i na żywo zainteresować widzów, swoich potencjalnych gości. A więc reżyser musi zainteresować swoim spektaklem. Dyrektor teatru również musi się jakby skonfrontować bezpośrednio z widzami. Może zdarzyć się tak, że gość, który był umówiony na określoną godzinę, właśnie zapomniał i nie przyszedł. A program jest na żywo, my nie możemy zaczekać.
Nieobeznanego z tym fenomenem, jak na przykład Skubas.
Tygodniowo do Telewizji Polskiej przychodzi około stu zaproszeń z Dolnego Śląska na wydarzenia kulturalne. Z tych zaproszeń musimy wybrać około sześciu. Chcemy być na przykład dziesięć minut przed premierą, bo ta atmosfera e, przebija się przez kamerę. Mamy niezawodnego prowadzącego. To bez niego ta sprawa by się nigdy nie udała. Nawet gdybym napisała genialny scenariusz, to ten człowiek, który jest bezpośrednio z państwem i bezpośrednio rozmawia przed kamerą, jest dla nas najważniejszy, Paweł Gołębski. No i mamy grono realizatorów, realizatorów wizji. Najczęściej jest to Robert Grodkiewicz, Paweł Mróz i fantastycznych operatorów z telewizji we Wrocławiu.
Przypomnijmy, że San Sebastian będzie współstolicą kultury w przyszłym roku.
Jesteśmy jakimś takim okienkiem tego przedsięwzięcia, czyli Europejskiej Stolicy Kultury i chcielibyśmy towarzyszyć wszystkim przedsięwzięciom, bo taka okazja zdarza się raz w naszej karierze telewizyjnej.